In Rocky IV, I really wanted a big, horrible, vicious guy. I mean, like a primitive. And I couldn't find them. I mean, I'm finding giant wrestlers and football players and that. And then all of a sudden, like the door is open and smoke comes in, this light, <laughs> and then this thing with proceeding hairline and the high shoulders this wide, like everything is perfect.
Smoke machine Yeah.
Yeah, I mean, even his calves were coming through his clothing, like just muscular. And I'm going, the blue eyes are staring like so. He was like the real Terminator. And I go, I hate this freaking, I hate him. I mean, <laughs> this is just too good looking, too perfect.
Too perfect.
And if I loathe him, I'm sure the world will. No, he's not really, but he looked like something that is 1,000 years in the future.
Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Myślę, że ciężko jest znaleźć jednostkę tak wszechstronnie obdarzoną genetycznie co Dolph Lundgren, nie tylko pod względem predyspozycji sylwetkowych, ale także samego wyglądu czy inteligencji. Można powiedzieć, że Lundgren wygrał na loterii, jeżeli chodzi o odziedziczony po przodkach zestaw genów, chociaż oczywiście szczytowe momenty wymagały włożenia we wszystko odpowiedniego wysiłku. Nie muszę mówić, że jego wybicie nastąpiło po najbardziej ikonicznej roli Ivana Drago w Rocky IV. Premiera miała miejsce w 1985. Natomiast już wcześniej był on silnie związany ze sportem, chociaż swojej wartości nie opierał tu na sylwetce. Teraz prezentuję nagranie z drugiego turnieju światowego Kyokushin Karate, rozgrywanego w 1979, gdzie walczy z Makoto Nakamurą. Wspomina się, że występowała tu gigantyczna dysproporcja stopni. Także Lundgren miał tu w rzeczywistości zielony pas, a jego przeciwnik czarny. Oczywiście tutaj widać, że nosi brązowy, natomiast był to zabieg, który zastosował jego trener, by w ogóle Szwed został dopuszczony do rywalizacji, gdyż zielony pas by mu to uniemożliwiał. Zwraca się także uwagę, że Nakamura stosuje tu liczne, zabronione w tej dyscyplinie ciosy rękami w twarz, nie będąc dyskwalifikowanym być może tylko ze względu na swoją narodowość. Potem odnosił spore sukcesy w tej dyscyplinie, wygrywając w 1980 i 1981 Mistrzostwa Europy w wadze ciężkiej i w 1982 turniej w Australii w tej samej kategorii wagowej. Podłoże w sztukach walki zapewniło mu odpowiedni fundament, jednak to okres przygotowawczy do Rocky IV wyniósł jego sylwetkę na zupełnie nowy poziom. Lundgren w jednym z wywiadów mówił, że na początku ćwiczył siłowo stricte pod kątem sztuk walki, skupiając się przede wszystkim na nogach, co ostatecznie sprawiło, że dolne partie stanowiły największy element jego sylwetki. Modyfikacje wprowadził za sprawą Sylwestra Stallone, który chciał, żeby Lundgren dorzucił jeszcze 10 kg masy mięśniowej, tak żeby prezentować więcej mięśni w górnej części.
Od tego momentu trenował 6 razy w tygodniu, stosując czysto kulturystyczny system podziału na poszczególne partie ćwiczone konkretnego dnia. Mówił, że przez pierwsze 6 miesięcy przygotowań trenował w ten sposób samodzielnie, zyskując około 5 kg czystej masy mięśniowej, a następne 5 miesięcy ćwiczył razem ze Stallone, co pozwoliło mu zyskać jeszcze 2 kg i jednocześnie osiągnąć wyższy poziom definicji. Wspominał, że dzień zaczynali od 2 godzin treningu siłowego, gdzie pracowali nad wybranymi dwoma grupami mięśniowymi, a po południu do tego dorzucali cardio w postaci dwugodzinnego treningu boksu. Połączenie tego reżimu razem z odpowiednim odżywianiem sprawiło, że Lundgren wspominał ten okres jako życie stricte jako kulturysta, które zresztą kontynuował po Rocky 4 przez następne 5 lat. Samo nagrywanie było wcale nie łatwiejsze od morderczych przygotowań. Mówił, że przez to, że każdy z nich musiał nauczyć się na pamięć ogromnej liczby konkretnych ciosów, zdarzały się im liczne pomyłki. Także obydwaj kończyli zajęcia na planie mocno pobijani. Poza tym uderzenia na ciało były tu wykonywane naprawdę, ponieważ tego elementu nie dało się zrobić wiarygodnie bez rzeczywistego kontaktu. Wiąże się z tym także historia o tym, jak Stallone po jednym z takich ciosów na tułów trafił na 9 dni do szpitala z obrzękniętym sercem. Kazał przedtem Lundgrenowi ruszyć na siebie z całą mocą, tak żeby pierwsza runda była szalenie intensywna i w efekcie skończył z obrażeniami, które zazwyczaj zdarzają się w wypadkach samochodowych. Mimo to Lundgren w wywiadzie mówił, że nigdy nie posiadał jakiejś szczególnie dużej siły, tłumacząc to tym, że jest zbyt wysoki i ma długie ręce. W Rocky 4 używał na przysiadzie i wyciskaniu na ławce około 136 kg. Teraz prezentuję nagranie z 1987, żeby zwrócić uwagę, jak bardzo finezyjne miał proporcje i ogólne kształty. Osiągnął to przede wszystkim dzięki bardzo dobremu rozwojowi peryferii ciała w stosunku do jego centrum. Także najbardziej imponujące partie znajdują się jakby na zewnątrz sylwetki. Mowa tu o bardzo pełnych łydkach i barkach. Poza tym prezentował oczywiście świetną strukturę. Także miał naprawdę szalenie szerokie obojczyki, które razem z węższymi biodrami tworzyły w górze bardzo dobre kształty. Z jednej strony przy takim szkielecie nie trzeba posiadać jakiejś dużej masy, żeby prezentować odpowiednie proporcje i ogólnie bardzo dobry wygląd sylwetki, ale z drugiej tak duża rama znacznie utrudnia jej wypełnienie, co właśnie jest głównym powodem, że raczej rzadko zdarzają się w światowej czołówce kulturyści powyżej 180 cm. Jak mówiłem, dominującą partią w górze były barki, ale klatka także była odpowiednio wypełniona od zewnątrz do środka i także dysponowała bardzo dobrymi kształtami. Można powiedzieć, że pod pewnymi względami Lundgren wygląda trochę jak hybryda Jean-Claude Van Damme i Sylvestra Stallone. Z jednej strony posiadając atuty w postaci proporcji bardzo dobrego, przyjemnego dla oka wyglądu poszczególnych partii, a z drugiej prezentuje też cechy, które charakteryzowały Stallone, czyli widoczną twardość, surowość i bardzo muskularny oraz surowy wygląd. Połączenie odpowiedniej masy z dobrym jej rozłożeniem na ramę i świetną definicją sprawiało, że był on właśnie z jednej strony bardzo finezyjny i estetyczny, ale z drugiej także imponował poziomem muskularności.
Na rzadkich ujęciach od strony pleców widać, że tylne górne partie raczej nie prezentowały takiej jakości co przód i umięśnienie wyglądało tu na znacznie mniej dojrzałe. Co naturalne, jako aktor skupiał się na elementach, które są najbardziej efektowne i na co zwraca uwagę największa część widowni. Natomiast pozostałe części zapewne pozostawił bardziej w rękach swoich genów. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na tym ujęciu na doskonałe mięśnie dwugłowy ud, dysponujący naprawdę imponującym poziomem separacji i rozwoju. Myślę, że to, co prezentował sylwetkowo Dolph Lundgren, można jak najbardziej nazwać predyspozycjami kulturystycznymi. Po pierwsze ze względu na samą strukturę szkieletu, ale także kształty poszczególnych grup mięśniowych i kompletność rozwoju. Nie wspominałem o tym wcześniej, ale Lundgren ma 195,5 cm wzrostu i ważył około 105 kg. Myślę, że tak silną koncentrację na kulturystyce można nazwać w jego życiu epizodem, który co prawda trwał dość długo, ale obecnie w wieku 62 lat skupia się bardziej na ogólnej sprawności. Jeszcze w 2018 w wieku 60 przygotowywał się do roli w Creed 2 i jako osoba mogąca być dla każdego w jakimś stopniu fitnessowym wzorem, był w bardzo dobrej formie. Obecnie także widać, że wygląda oraz dysponuje formą w jego wieku imponującą. Chociaż w sekcji komentarzy pod tym filmem zwracano uwagę głównie na przewidywaną krótką trwałość jego związku z widoczną na materiale 24-letnią norweską trenerką personalną. Widać, że cały czas dysponuje przede wszystkim dobrą rzeźbą. Masa mięśniowa w tym wieku oczywiście nie jest duża, poza tym byłaby mocno niezdrowa. Myślę, że spokojnie Dolpha Lundgrena w młodości można nazwać jedną z najlepszych sylwetek, jakie kiedykolwiek zaprezentowano na ekranie. Przede wszystkim dzięki temu, że udało mu się wykorzystać doskonałe predyspozycje. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.